Kochani, serdecznie Was witamy w Domu Towarzyszenia Duchowego Nazaret. Obok mnie stoi, jak widzicie, figura świętego Michała Archanioła. I z tego miejsca chciałbym Was serdecznie zaprosić na wyjątkowy wieczór uwielbienia, który będzie miał miejsce w sanktuarium świętego Józefa w Jemielnicy o godzinie 19, 27 kwietnia, właśnie w najbliższą niedzielę, kiedy to będziemy Bogu dziękować za świętego Jana Pawła II w jego 20. rocznicę śmierci, a jednocześnie będziemy dziękować Bogu za kochanego naszego papieża Franciszka. Jego pogrzeb, jak wiemy, będziemy przeżywać dzień wcześniej, czyli w sobotę 26 kwietnia. Będziemy stawać przed Jezusem Eucharystycznym, będziemy uwielbiać Jezusa, jednocześnie wspominać tych dwóch wielkich pasterzy Kościoła. Będziemy dzielić się też ich myślami i wychwalać miłosierdzie Boże, które wyraziło się zarówno w pontyfikacie świętego Jana Pawła II, jak również w pontyfikacie papieża Franciszka. Pamiętamy choćby rok 2016, rok miłosierdzia, kiedy papież Franciszek przybył do Polski na Światowe Dni Młodzieży. I jakoś ta tajemnica miłosierdzia wybrzmiewała w tym czasie, szczególnie w jego nauczaniu, w całym temacie tego spotkania. I to miłosierdzie Boże będzie w centrum, ale właśnie w cieniu tych wielkich dwóch pasterzy Kościoła. To będzie wielki czas łaski. Zapraszamy Cię serdecznie. Wierzymy, że Bóg przygotował dla nas wiele, wiele darów, wiele łask. Do zobaczenia w Jemielnicy 27 kwietnia w niedzielę o godzinie 19.